No i tak, ale poczekaj, zobaczymy, czy ona to kontynuuje. Uderzaj, uderzaj! Nie no, jedna dobrze! Jedna moja, tak, ale ale te dwie, no to chyba nie wiem. Druga bramka, no to mieliśmy chujowa, bo ona kurwa, ona takie bianki, jakieś polu karnym. Ja wiem, że
Ucieka, ucieka ci Maciek!
Jeden, myślę, że jeden był.
Ja myślę, że nie, no później była.
Ajej! Nie pomóż mu!
Nie daj Moro, dawaj, dawaj Moro. Dobrze.
Jezus. Cześć.
Tak, od połowy za nim.
Tak.
Z jednym zamysłem.
I tam z drugiej strony była. Poczekajcie, z drugiej strony to powinna być też i kartka dla tamtych kolegów. Jest! Jest! Wiesz, kiedy... Uważaj, dochodzi od razu!
Do końca, do końca! Brawo! Brawo!
Weź! Chodź, pokomentujemy do tego. Tomek ma wyrzut, zobacz jaką piłę. Jest! Widziałeś jaki wyrzut miał? Wracaj, wracaj, wracaj! Aż jaka piła niebezpieczna.
Niezłe.
Zespołem.
Tak, jedną strzelał i będzie, wiesz.
Tak, i będzie gorąco.
Będzie spoko. Wyjdź do O tak.
Komu?
Tak.
Browara.
No strasznie jakiś taki.
Chciał go płynąć. Na lewą pójdzie. Uderz! Strzelaj!
Oj, oj. Graj!
Graj do gwizdka gramy.
Graj!
Puść Piotr.
Czas! Hamulec, hamulec! Wyjdź mu do tyłu, graj tył! Tak, spokojnie, nikt nie idzie. Ucieka, ucieka! No dwóch jest. Oj, oj, oj. Poszło, gramy. Uważaj, z tyłu jest! Z tyłu! Uważaj! Pod nasze pole.
Tak.
A, lewo mi. Kurka wodna. Wejście. Uff. O co tak? Cofnij, cofnij, cofnij! Oni mają dobry ten. W tych czterech meczach, to co tam Łukasz pisał, 4 mecze, 3 remisy, jedna wygrana.
No tak.
Jest! Brawo!
Chodzi, no spokojnie.
Zobacz, ale na spokojnie.
Zawsze się?
No właśnie, dlaczego bramkarz nie bije? Patrz, brama.
Spokojnie. Tylko
Tak, przeciął.
nie daję.
Znaczy nic im nie... Ach. Spokojnie! Dobrze, piła, piła! Piła, piła! Dobrze, Maciek, Maciek!
Weź Krzysiek, minuta niecała. Dobra. Krzysiek jest! Kurwa! Ja pierdzielę.
Czy my są jakoś może na trzecią? Nie, na trzecią to nie. My jesteśmy teraz na piątej, no to może piątą, ale ci wszyscy wygrali, wiesz, ci nad nami.
Aha. A, to całkiem nieźle.
Znaczy ci pod nami.
Spokojnie.
A! Ojojoj! Dobrze.
Plecy! Ekstra. Przetnie, przetnie.
Ach! Ach!
Ale dobrze, niech się toczy. Spokojnie.
Kurwa, ale podanie Żbiku, kurwa!
Brama.
Chodzą!
Żbiku, zostań!
Dobrze. Uważaj, uważaj Maciek. Graj, płota!
Żbiku, wracaj!
Dobrze. Zagraj, Maciek, odejdź od niego. Za długo!
Ale po co, e?
O! To nie. Oni mieli chyba dwa te... To ktoś tam używał.
Ale wyjdź mu, który!
Wyjdź mu który, no! Dobrze. O, jakie szczęście.
Ogólnie Maćka cały czas trzyma przecież ten łepek.
Wywal ją!
Dobra, dobra, o. I teraz skontrować trzeba.
A, kontra, kontra! Super, super!
Cik, cik, cik. O jest.
Kurde, mógł... Strzałem. Dobrze. Chwila czasu jest. Ale już koniec.
No.
Lecisz! Uważaj, dochodzi! Bramka. Jest! Brawo!
Dwa gole, dwie asysty.
4. Tak! Jeszcze nie.
Dobra to, nie chcę.
Nie, nie, nie. Tam spodenki to przyciągną jeszcze bardziej. Super!
Plecy ma! Spokojnie.
Na lewo idzie. Plecak, plecak, uważaj! Uderz! Jest!
No.
To czwarte, a to teraz chyba mamy piąte.
Ty już graliśmy trzy.
Uderz sobie.
Robert! Gdzie będzie czwarty mecz z rzędu grany czy trzeci dzisiaj?
No to nie, może czwarte będzie miejsce. Może czwarte miejsce. Koło basenu mieszka, ja tam wiesz, dzisiaj do mnie, wczoraj dzwonił już do mnie o 20, że jak jadę, to żebym tam podjechał po niego.
No rozluźnienie i...
Dobra.
Tak?
No, a przepraszam, jeszcze ten.
A, patrz. Super. I co, lecieli.
Spokojnie, masz
Masz, masz, masz lewą! Tak! Uderz!
No widzisz, to się zemści później, kurde.
O Jezu, no.
Trzeba strzelać takie, no.
Wracamy, wracamy!
Nie daj mu, nie daj mu.
Przed im piłę, dobrze!
Bez faulu, Piotruś.
Bez faulu, bez faulu! Spokojnie, spokojnie, Piotr.
Gra, nie było gwizdka, no.
Kto mu wyjdzie? Łukasz, pokaż się! Uważaj! Tomek ci wychodzi.
Moro masz.
A, się obrócił. O, chyba nie przedłuży sędzia.
Chyba nie, no nic tu nie ma, wiesz.
Patrz, mam nadzieję, ale zobacz. No. Dobrze! Dawaj, dawaj, lecisz!
Czas jest! Dawaj, dawaj!
Leć szybciej! Lewą masz, lewą masz!
Skrzydełko, Piotruś!
Uderz, Łuki!
Nie baw!
Uderz, Piotr!
Kurwa.
No!
Brawo! Brawo!
Ojejku, jejku.
Chciałem na czas trochę zagrać, ale nie w środku, kurwa się to robi.
Dobrze było, no już tam. Idzie, idzie człowiek. Puść, puść lekko.
Dobra, dobra.
Dobra. Zamykaj mu, Tomek, nie chowaj się!
Plecy, Tomek!
Puść go! Ach! Uderz!
Ze strzałem!
Pierwsza musi być, albo lewa czup, albo...
Kurde, ale ze strzałem.
Ile Graba dzisiaj łuku?
Tak, musi być.
Mamy przewagę!
Asekuruj go, Tomek!
Mamy przewagę!
Bez faulu!
Graj! Chodźcie, chodźcie, wstańcie. Dajcie sobie rękę i już. Au.
Ze strzałem!
Graba się rozpędził.
Tak. Już cyknęli jednego. Uderz!
A, i mu zablokował.
Nasz.
Nie, już to czasami przesada już jest z tą.
Maciek, uderz! Ojoj. Uważajcie, nie wyjdzie!
Żbiku!
Żyj, żyj, żyj!
No ale z pierwsza powinna być.
Wywal ją! Panie sędzio! Panie sędzio!
Ale spokój, po...
A już, faul jest.
Chyba.
Tak, tak.
No ale za dużo zabawy tu z przodu jeszcze.
6, 1.
Piłeczka, przyjęcie i strzał i już.
3, 3, 3 do 4 minut będzie.
No.
3 minuty. Plus to, co doliczy.
Och!
Ach! Gramy, gramy! Jezu, jak mi jeszcze boli to, kurwa, wszedł mi też.
Spokojnie, Piotruś, doskocz.
Dobrze! Przegraj z tyłem! Tomek, pokaż mu się! Panie sędzio, no!
No, to. Cicho! Cicho! Ale cicho!
Przestań, panie sędzio!
Wejdź stamtąd!
Patrz tam ten spierdala!